Hej, jestem Piotr ze sklepu domitech kropka p l i dziś opowiem, jak korzystać z zestawu do niewidocznych połączeń marki Wolfcraft. Ale zanim o nim, standardowo nasze nowe logo. Na jednym z poprzednich filmów opowiadałem o kilku produktach tej marki. Wśród nich pojawił się właśnie ten pięćdziesięciopięcioczęściowy zestaw. Dopytywaliście o niego i wspominaliście, że chcecie zobaczyć, jak on działa. Zgodnie z prośbą dzisiaj zrobię ukryte połączenia przy użyciu właśnie tego zestawu. Wolfcraft Undercover Jig, bo tak się on nazywa, zawiera wszystko, co będzie Ci potrzebne do wykonania ukrytego połączenia. Ale od początku. Najważniejszym elementem tego pakietu jest szablon do wiercenia otworów i to od niego zaczynamy. Obracasz stoper, przykładasz go do deski i odczytujesz grubość Twojego materiału. Następnie wciskasz zielony przycisk i ustawiasz urządzenie w jednej z czterech pozycji. Wybór zależy od wcześniej zmierzonej grubości materiału. Wsuwasz wiertło z zestawu do prawego otworu do momentu, aż krawędź tnąca pokryje się z oznaczeniem na szablonie. Teraz wystarczy zamocować ogranicznik głębokości. Przykładasz szablon, łapiesz go ściskiem i po prostu wiercisz otwory. Pozostaje tymczasowo złączyć elementy, przytrzymać je ściskami i wkręcić wkręty do drewna, używając dołączonej do zestawu przedłużki. Tutaj mała uwaga, w instrukcji umieszczono tabelę, w której podano sposób doboru wkręta do grubości posiadanego materiału. W moim przypadku mam deskę o grubości trzydziestu ośmiu milimetrów, więc zgodnie z tabelą wkręcę sześćdziesięciomilimetrowe wkręty. No i gotowe. Tym sposobem możesz zrobić połączenia takie jak to, czyli narożne, ale również płaskie, teowe i uciosowe. Jeśli natomiast chcesz naprawić jakiś fragment lub po prostu wzmocnić istniejące już połączenie, na przykład narożnik szafy, to procedura wygląda odrobinę inaczej. Umieszczasz szablon i unieruchamiasz go ściskiem. Procedurę powtarzasz jak wcześniej, ale albo stosujesz o pięć milimetrów dłuższy wkręt, albo cofasz ogranicznik głębokości o pięć milimetrów i stosujesz wkręt zgodnie z wcześniejszą tabelą. Skąd te pięć milimetrów? Wynika to z grubości samego stopera, który w tej aplikacji oddala nam cały szablon wiercenia właśnie o te pięć milimetrów. Na koniec jeszcze wspomnę o dwóch pomocnikach. Razem z Undercover Jig używałem ścisków Wolfcraft E H Z. Są to ściski automatyczne i jednoręczne, nie tylko z nazwy. Dużym zielonym uchwytem ściskasz, a żółtym cofasz ścisk. Dzięki temu praca ze ściskami staje się dużo szybsza i wygodniejsza. To tyle na dziś. Daj znać, czy miałeś okazję używać zestawu do ukrytych połączeń lub ścisków Wolfcraft E H Z. Z chęcią poczytam wasze komentarze. No i oczywiście zapraszam na domitech kropka p l, gdzie możesz kupić oba te produkty. Linki jak zawsze w opisie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Hej!